Witamy w drugim odcinku Road to Arnold Classic. Witam wszystkich w drugim odcinku moich przygotowań do roku 2017, a tak dokładnie do zawodów Arnold Classic. Oczywiście podkreślam tu, że to jest taki roboczy temat, bo czy wystartuję w nich, to będzie zależeć głównie od mojej formy. Mam nadzieję, że taka będzie. I jeżeli będzie mi dane, no to na pewno tam pojadę. W dzisiejszym odcinku jeszcze nie stricte o moich przygotowaniach, a opowiemy troszkę o mojej historii związanej ze startami. Żeby Was też dużo nie zanudzać, to raczej wszystkich zawodów nie będę opowiadał, bo troszkę by to też trwało.
Przełomowa kompozycja białek, koziego i owczego.
Natomiast no jak to się zaczęło? Zaczęło się, pojechaliśmy w końcu, ustaliśmy, tak jak wcześniej Wam wspomniałem, z trenerem Kamilem, że pojedziemy na zawody, które były w Kłodzku. Wtedy to były mistrzostwa szkół ponadgimnazjalnych czy ponadpodstawowych, które teraz rozgrywane są jednak jesienią. Wtedy to była jeszcze wiosna. Rozgrywane one są w Kłodzku i startowałem tam w kategorii do 21 lat, bo tam był tylko podział wiekowy do 21 lat. No i przyjechałem, kurczę, w ogóle pierwsze zawody to, no nie wiem jak wy macie przed pierwszym startem, natomiast dla mnie to był mega stres. I na przykład gdzieś tam trzeba było podejść do stolika i dać jakieś dokumenty, nie wiem, dowód osobisty, czy tam zaświadczenie lekarskie. Ja to wszystko miałem włożone w tą folikę taką i wyglądało to tak. Tata, pomogę ci, Piotrek, ja dam radę. No i gdzieś tam, wiecie, wyciągnąłem tą kartkę w końcu po 3 minutach próby jej rozłożenia. Udało się, można powiedzieć, zweryfikować. Gdzieś tam mnie zważyli, wchodzę na backstage. Tak patrzę, ja pierniczę, ale smoki, nie? No i co ja tutaj robię? Tam był różny, tam podział do 18 roku życia, do 21, do 23, więc no tak naprawdę ja wtedy jako 19-latek byłem najmłodszy w tej kategorii do 21 lat. No ale dobra, gdzieś tam ten Kamil mówi, czyli ten trener właśnie mówi, żebym się nie przejmował, rób swoje i tak dalej. No to taki troszkę byłem zestresowany, więc no okej, no gdzieś tam mnie tata podbudował, Kamil mnie podbudował. Zaczęliśmy się gdzieś smarować, pompować, jakieś tam ładowanie, wtedy w ogóle nie wiedziałem, po co to jest, ale co mi dawał, <laughs> można powiedzieć, to tam czy wafle, czy masło orzechowe to jadłem, tak jak zgodnie z jego zaleceniami. No i gdzieś tam wyszedł czas na Na mój występ. No i dobra, wyszliśmy chyba, nie wiem, 15 zawodników bodajże było, więc no dość dużo jak na takie, można powiedzieć, małe zawody. Gdzieś tam udało się dostać do tego finału, powalczyłem w finale. Wtedy pierwszy raz też spotkałem się z Rafałem Kiełkiewiczem, którego serdecznie pozdrawiam, nasze pierwsze starcie tam wtedy było, bo jesteśmy z tego samego rocznika. No i później układ dowolny, gdzieś tam też nawet fajnie go dopracowałem. Tutaj akurat zasługa w ogóle układy dowolne na początku pomagała mi bardzo Alicja Matwij z Olimpu Zabrze oraz Jerzy Szymański, których też serdecznie pozdrawiam. To mój głównie trener klubowy, do którego często lubię jeździć się pokazać, ale o tym jeszcze wspomnimy, jak nie w tej części, to w następnej. No i co? No układ jakoś wyszedł, coś tam wszystko. Stoję na ogłoszeniu wyników, tam czekamy, czekamy. Oczywiście stres taki, że bardziej niż przed maturą czy przed prawkiem jazdy. No i okazuje się, że kurczę, wygrałem te zawody, nie? No, ja taki zdziwiony, patrzę po zawodnikach, patrzę po siebie, mówię, o, no to jak tak, to w sumie spoko. No i wiem, że było rozdanie tych nagród. Okej, nagród w cudzysłowie, bo pewnie niektórzy z was myślą, że nie wiem, jak na przykład zostajesz mistrzem świata, to wygrywasz takie kokosy, że już przez rok nie pracujesz. No niestety nie jest tak. Dostajesz puchar, medal, dyplom już z prezesa. Tak, to są te najcenniejsze nagrody, jakie na przykład udało mi się za tam te największe osiągnięcia uzyskać. Ale to mówię, nie tędy droga i podchodzą, gratulują, że gdzie pan, na jakiej siłowni pan zrobił taką świetną formę? Ja mówię, że no w komórce. I prawie wszyscy, co tam stali koło mnie, padli ze śmiechu <laughs> na tej scenie, także no mówię, do pierwszych zawodów w sumie przez cały sezon 2010 przygotowałem się do zawodów w komórce. Tak, dobrze słyszycie, w komórce, o której mówiłem wcześniej, która będzie pokazana właśnie na filmiku, a lub nie, <laughs> ale sprzęt przynajmniej, który się w niej znajdował, będzie pokazany. No i okej, były pierwsze zawody, super fajnie, wyszło pierwsze miejsce i to była sobota, a w niedzielę były drugie zawody w Zawierciu, to były Mistrzostwa Śląska. No i tak, no zazwyczaj ambitnie podchodzę do sprawy, no to jedziemy na drugie zawody. Natomiast no jakoś trzeba było przetrwać i ten okres jakby... Byłem odwodniony, tak? Tam, nie wiem, troszkę się łyczka napiłem, aczkolwiek coś tam trener do mnie mówi, żebym się jeszcze napił. Mówię, nie, nie chcę, bo że się popsuje forma. No i wracając, strasznie męczyły mnie skurcze i powiem wam, że to jest historia, której moja mama nie wie. Mam nadzieję, że nie będzie oglądać.
A jak obejrzy, no to już trudno. Złapał mnie straszliwy skurcz. Taki, że usiadłem na osobie, która dosłownie siedziała obok mnie w nogę i powiedziałem tacie, żeby się zatrzymał. Na poboczu nigdzie nie było miejsca, więc pierwsze co, to stanął na stacji. No i wyszedłem z tego auta. Dosłownie oparłem się o gdzieś tam drzwi auta, jak już wyszedłem, żeby nabrać też świeżego powietrza. I powiem wam, że jedna z gorszych sytuacji, jaka mi się przytrafiła chyba, to dosłownie widziałem, jakby ktoś taką białą kurtynę zasuwał ci i tak byś przestał widzieć. No i to było straszne i mówię taki trochę spanikowany, że nic nie widzę. Natomiast no gdzieś tam podał mi ten trener jakoś ryż, trochę dał się napić, gdzieś tam mi pomógł tą w sumie przerzuć, tak? I po tam, nie wiem, 2 minutach czy coś, czy po 3, znowu tak jakby, wiecie, wzrok wrócił. No nikomu tego osobiście nie życzę, żeby z taką sytuacją się spotkać, no ale tak akurat było, no. <laughs> Mówią, że sport to zdrowie, ale no na pewnym poziomie, czyli tam jakimś wyczynowym, to już mało jest ze zdrowiem związane, więc no tak było. Ale pojechałem na drugie zawody. <laughs> Pewnie jakby mama wtedy wiedziała, to na pewno już bym nie startował. Ale pojechałem i tam niestety nie zrobili podziału wagowego, bo była chyba w tej wyższej kategorii. Ja miałem do 75 kg wystartować. W tej wyższej kategorii nie było wystarczającej ilości zawodników, a musi być chyba przynajmniej 3, więc nas połączyli. No i niestety startowaliśmy z tymi cięższymi. No i koniec końców tam zająłem drugie miejsce, bo pozowanie było takie jeszcze niedopracowane. Dlatego teraz duży nacisk kładę, szczególnie u moich zawodników, których przygotowuję, żeby katuję ich, katuję ich, żeby ta prezencja na scenie była taka jak trzeba, a nie wychodzić tak na Jana, gdzieś tam podpatrzone, jak się pozuje. No i tak to wyglądało, więc to były drugie zawody. No i z tego pierwszego roku coś, co dla mnie też było takim mega sprawą, no gdzieś tam podszedł wtedy do mnie obecny trener kadry Leszek Szymański, Leszek Michalski, przepraszam za pomyłkę, i pytał mnie, czy właśnie nie chciałbym na Mistrzostwa Europy jechać i tak dalej, i żebym się stawił na Strzegomiu na eliminacjach. No to dla mnie w ogóle było nie do pomyślenia, mówię, ta fajnie, jedne zawody sobie wygrałem, gdzieś tam na drugich też dobry wynik i na Mistrzostwa Europy, no jak z motyką na słońce, tak, czy tam się porywać. No ale okej, gdzieś tam cicho, cicho było, był Strzegom, który też jest teraz jesienią rozgrywany, kamienna rzeźba, no i przyjechaliśmy, no i przede wszystkim okazało się, że nie ma kategorii w ogóle juniorskiej. No to już można powiedzieć brzydko, obsrałem się, bo patrzę, najlżejsza osoba po mnie to była 20 kilo cięższa ode mnie, więc mówię, no zawody seniorskie, a tam Kamil do mnie mówi, startuj. Zawodników 20 chyba, albo więcej nawet. Mówię, nie no co ty chłopie, no przecież wyglądam jak ich ręka, ja cały.
No ale okej, no w końcu gdzieś tam, można powiedzieć, po części mnie wypchnęli na tą scenę. No i stanąłem ze starszymi od siebie dużo zawodnikami. I jedne też no, z bardziej zapamiętanych zawodów, bo pierwszy raz startowałem z seniorami i udało się tam zająć trzecie miejsce. I pokonałem naprawdę dużo bardziej utytułowanych zawodników ode mnie. Jedynie przegrałem z Patrycjuszem Wróblewskim i z Michałem Karmowskim. Michał wtedy wygrał. Tam nawet mam... O, Michał, jakbyś przez... Albo nie będziemy, ja to może... No, później pokażemy. Tam jest właśnie na mało których zawodach właśnie taki dostaje się, powiedzmy... Widzisz to, co tam jest przywieszone? Ale dobra, pokażemy później. Taki w postaci, można powiedzieć, dyplomu, że za zajęcie tam trzeciego miejsca w kamiennej rzeźbie w kulturystyce seniorów i bla, bla, bla. I że nagroda nawet pieniężna. Więc tak to wyglądało. A że ja też jestem osobą taką, która też no, lubi jakąkolwiek rywalizację, no to była, można powiedzieć, moje pierwsze starcie z Patrycjuszem. Będę tam dalej jeszcze kontynuował to w kolejnych, można powiedzieć, naszych spotkaniach. No i co? Okazało się, że wyglądam super. Gdzieś tam jakiegoś zawodnika, który chciał pojechać w moje miejsce, który wcześniej wygrał Mistrzostwa Polski, to ja jednak pojadę, a nie on. A w ogóle okazało się, że rok wcześniej byłem na Mistrzostwach właśnie Polski tych juniorów i się go pytałem, co zrobić, żeby wystartować, a później właśnie w Strzegomiu udało mi się go w ogóle pokonać i pojechać za niego na te Mistrzostwa Europy, więc też dla mnie taki mega wyczyn. I co, zawody były na Ukrainie, w Doniecku. No i tam pojechaliśmy i miałem tam startować w kulturystyce klasycznej. Przygotowałem się odpowiednio, wszystko. Pierwszy raz wtedy były zakazane te brązery ścieralne. Wcześniej było fajne takie, jak to niektórzy mówią, że kupą się smarowałeś. To był trochę taki, no dosłownie smar. Smarem się smarowało i był bardzo mocny odcień. Natomiast później zakazali, więc ja spróbowałem na opalanie natryskowe. No trochę to nie wyszło, dość blady byłem, ale no będąc tam i startując w tej szóstce, bo udało mi się dojść do finału, nawet ludzie z Ukrainy i cała moja ekipa mówiła, że walczę o złoto. No to, no wiecie, dla mnie to było, <laughs> o ja pierniczę, o złoto walczę. W ogóle taki trochę podjarany. I w układzie dowolnym też tam miałem szpagat, do którego dążę, bo teraz trochę mi jeszcze brakuje, natomiast był. No i trochę tutaj też, wiecie, pierwsza impreza międzynarodowa, adrenalina była, jakaś tam euforia. I trochę mało się porozciągałem i kończąc układ dowolny, miałem właśnie szpagat i bicepsy przodem i chciałem jeszcze bardziej, trochę docisnąłem, gdzieś tam słyszałem, że coś strzeliło, ale spoko, wstałem elegancko, zszedłem ze sceny, super. No i siedząc, już czekając na, powiedzmy, tam kolejne kategorie wychodziły i na ogłoszenie wyników, mówią, Piotrek, zaraz wychodzisz do ogłoszenia wyników. No już podchodząc, to kulałem, więc no trochę głupota z jednej strony, Miałem nauczkę. No i co? Później stoimy, ogłoszenie wyników czytają. Szóste miejsce, tam ktoś tam. No i czytają piąte miejsce i wyczytali mnie. No i mówię, no naprawdę, wszyscy mówili tak, że złoto, no srebro to minimalnie i wiecie, takie, wiesz, ktoś ci coś mówi, no wiesz, ty w siebie do końca nie wierzysz, ale jak to ci mówi ileś tam osób i nagle czytają ci na piątym miejscu, to tak trochę taki, można powiedzieć, zawód, nie? No ale wychodzę, okej. Odebrałem, uśmiech, spoko, przyposowaliśmy, no i tam schodzę i też było takie zamieszanie, że właśnie nawet ludzie, którzy, mówię, byli kibice z Ukrainy, mówili, że jak to piąty, jak pierwszy, że powinien być. No ale mówię, no tutaj przełknąłem tą gorycz, można powiedzieć, porażki i powiedziałem, chwilę gdzieś tam było, że siadłem, zjadłem coś, mówię, dobra, zobaczy trener na jesień. Zobaczy trener na jesień, no i tak też się stało, tam, żeby dalej nie przeciągać całej tej historii, to na jesień wystartowałem w Mistrzostwach Polski juniorów i tam udało mi się w kategorii do 75 kg zdobyć złoty medal. I zostałem powołany na Mistrzostwa Świata do Turcji, też w kategorii tej 75 kg. No i też fajna wycieczka, nie ukrywam. Pojechaliśmy tam. Wiele się nie spodziewałem, szczególnie, że biorąc pod uwagę, że piąty byłem na Europę, mówię, na świata jeszcze będzie ciężej. No i co, polecieliśmy tam. Wystartowałem, oczywiście okazało się, że też tak, kurczę, na przykład z Egiptu był taki troll mały. W ogóle się zastanawiał, czy wygra, a ja już widziałem, że on wygra, nawet nie musząc wychodzić na scenę. No i ja tam gdzieś wystartowałem w tym półfinale, nie liczyłem za bardzo na finał. Finały miały być na drugi dzień, no to w nocy sobie poszedłem po mieście pochodzić, gdzieś tam coś tam dziabnąłem, zjadłem, ale okazało się, że forma się polepszyła i gdzieś tam mnie spotykają w sklepie i mówią, ty Piotrek, dostałeś się do finału, co ty robisz? A ja mówię, no jak to co, tam se jem se batonika, nie? <laughs> I okazało się, że zjadłem, to nawet lepiej wyglądałem, no i koniec końców, no mówię, dużo się nie spodziewałem, zająłem szóste miejsce, więc no dla mnie i tak mega sukces, taki szczypiorek gdzieś tam szósty na świata, więc mega fajnie. No ale jednak było dalej chęć tego robienia coraz lepszej formy. No i później w 2011 roku wystartowałem ponownie na wiosnę tym razem, bo powiedziałem sobie, że na Mistrzostwa Świata pojadę dopiero wtedy, kiedy uda mi się zdobyć złoty medal na Mistrzostwa Europy. Więc przygotowałem się na wiosnę.
I właśnie przygotowując się na wiosnę, tam pomijając te mniejsze zawody, były te Mistrzostwa Europy, które były w Madrycie i tam wystartowałem w kategorii powyżej 75 kg i po zaciętym boju tam właśnie koniec końców zająłem drugie miejsce, przegrałem tylko właśnie z ukraińskim zawodnikiem, który był dużo cięższy ode mnie. I właśnie to jest jeden właśnie z 5 najcenniejszych medali, które mi się do tej pory udało zdobyć. To jest właśnie ten srebrny medal. Drugie miejsce na Mistrzostwa Europy. Wtedy jeszcze mało kto wiedział, mało w ogóle było social media i że ktoś w ogóle zdobywa medale w kulturystyce. No ale już można powiedzieć, w 2011 roku byłem wicemistrzem Europy, co pewnie mało kto też nawet z Was oglądających wie. Ale to jest, mówię, jeden z 5 takich najcenniejszych medali, bo tak naprawdę taki najcenniejszy to po powrocie z tych mistrzostw, oczywiście cała rodzina mnie strasznie wspierała i właśnie mojej świętej pamięci dziadkowie, w sumie babcia po przyjeździe wręczyła mi, może tak nie będzie dobrze widać, złotego dukata. I to jest ten medal taki dla mnie najważniejszy. Z wszystkich tych, co tu leżą, o których będę opowiadał, to właśnie ten jest najcenniejszy, bo dostałem go od mojej babci, której no niestety już z nami nie ma. I powiedziała wtedy, że dla niej i tak jestem mistrzem. I dała mi, mówi, że to jest od niej złoty medal. I powiedziałem babci właśnie, że zobaczysz, ale kiedyś jeszcze babciu przywiozę ten prawdziwy złoty medal z Mistrzostw Europy. No i później przygotowałem się na 2012 rok. No gdzie chciałem właśnie, można powiedzieć, wywiązać się z tego, co powiedziałem. Ale gdzieś tam, no tych małych zawodów może też nie będę opowiadał. Jedynie co to właśnie w Kunicach, dobrze mówię? Tak, w Kunicach były eliminacje do Mistrzostw Europy. Tam wystartowałem też w seniorach i w kategorii do 90 kg. Doszło do mojego drugiego starcia z Patrycjuszem <laughs> Wróblewskim, też Cię pozdrawiam. I powiedziałem mu tam, że do 3 razy sztuka. 2 razy wygrałeś, ale trzeci raz będzie mój. I później zobaczycie, że faktycznie no, nie, tych słów na wiatr raczej nie rzucam. No i co? Były Mistrzostwa Europy. Chciałem, mówię, pokazać, na co mnie stać, ale zbijałem na siłę troszkę niepotrzebnie do 75 kg.
No i ostatecznie 3 punktami, tam w pierwszej rundzie byłem na trzecim miejscu, przegrałem, byłem czwartym zawodnikiem na Mistrzostwa Europy, co mnie mało satysfakcjonowało, ale wynikało to z tego, że wcześniej wiek juniorski był tylko do 21 roku życia. Ja jechałem tam jako 21-latek, natomiast wydłużyli go do 23 roku, jak to jest na przykład w trójboju, po prostu to zrównali. I między innymi startował ze mną mistrz Europy, który wygrał ze mną też w który w 2010 roku też był mistrzem Europy. Więc no, on miał swój ostatni rok w juniorach, ja miałem, można powiedzieć, miałem mieć ostatni, bo było do 21. No i byłem najmłodszy w tym finale, no zająłem ostatecznie czwarte miejsce. I wtedy też pierwszy raz spotkałem się z Nikolasem, może część z Was kojarzy, Szwajcarem, który obecnie został pro, no, bo wygrał 90 na Arnoldzie w tym, co ja chcę za rok startować. To było nasze pierwsze spotkanie, on chyba właśnie wtedy, nie wiem, czy nie wszedł chyba nawet do finału. No i to był troszkę taki, można powiedzieć, mały zawód, no bo wiadomo, że rok wcześniej jesteś drugi jeszcze w cieńszej kategorii, później w lżejszej jesteś czwarty, no ale mówię, wszystko zależy od roku, w jakim się startuje. No i postanowiłem, że okej, skoro oni mieli długą przerwę i mogli nabudować, to ja też tak zrobię i po tym 2012 zrobiłem sobie do 2014 roku przerwę.